Hej, z tej strony Eleven, a to jest ponownie Hello Neighbor. Nie ma żadnych nowych aktualizacji, nie ma nic nowego, nie musicie zaraz podnosić hype'u. Jest taka kwestia, że wielu z was masywnie spamowało pod każdym filmem, kiedy będzie kolejny odcinek Hello Neighbor. Wiem, że jest coś, co pominąłem i tego nie znalazłem, ale myślę, że i tak zrobiłem tych odcinków wystarczająco dużo, a nie chciałem robić przesytu tą grą. Nie chciałem zepsuć klimatu tej gry, żeby ona nie była za często. Ale ludzie spamowali wszędzie, kiedy Hello Neighbor, kiedy Until Dawn, masakra. Ale nie chciałbym, żeby ta gra straciła na swojej popularności, którą bardzo łatwo można zepsuć przesytem. Także na spokojnie dzisiaj ogarniemy sobie temat, który pominąłem, o którym wielu z was mi pisało. O, już słyszę Kyla. Kurczę, chwilę nie grałem tutaj. Ale zaraz, że tak powiem, przejdziemy do newsów. A to od razu... A, to on od razu jest, okej. Zapomniałem, że to nie jest ta stara wersja gry. Okej, więc bądźmy troszeczkę ostrożniejsi, ponieważ mamy do odkrycia sporo rzeczy. Poznajdujmy sobie tutaj jakieś potwierane okna czy coś. Możemy wejść od tyłu, z tego co pamiętam. Zamrażamy wodę, ponieważ wiadomo, rekinek. Nie wiem, łomu chyba nie potrzebujemy. Aczkolwiek go wezmę i tak, i tak. Łokidoki, spokojnie. Nie wyłączyliśmy mu zasilania, więc możemy spokojnie dostać się na kolejne piętra windami. Podstawiamy sobie te krzesełka, ponieważ one nam będą tylko przeszkadzać w naszym przedsięwzięciu. Cholera, to mogło być za głośne. I spróbujmy przejechać się na górę. Możemy? Możemy, jak najbardziej, super. Więc jest tutaj pomieszczenie, w którym nigdy nie byłem. To jest dokładnie to pomieszczenie. Nie chcę się tutaj spierdzielić na dół. Możemy wziąć... Co to jest? Młot pneumatyczny? Tak to się nazywa? O, dzwoneczek! Co tu robi dzwon... Zaraz. Ej, halo. Moment, ja myślałem, że dzwoneczek to będzie... Są dwa dzwoneczki? Chcecie mi powiedzieć, że są dwa różne dzwoneczki? Okej, tego nie wiedziałem. Wow, okej, ta kukiełka to jest creepy. Tu nie wiem, czy chcemy iść. Na spokojnie, najpierw aha, tutaj nie wejdziemy, musimy iść naokoło. Dobra, super, przejdziemy się naokoło, niech ci będzie. Kukiełka zasrana. Tak, zesrałem się. Mam nadzieję, że cały czas kucam, ponieważ nie chciałbym, żeby nie było słychać. Tak, kucam, okej. Mam nadzieję, że go tutaj nie będzie, że on mnie nie usłyszy. Czy ten dzwoneczek coś zmieni w naszym życiu? Prawdopodobnie nie. No, warto było spróbować, okej. Łopata nam już będzie niepotrzebna. To można wyjąć bez żadnych łomów. Weźmiemy sobie tą nauczycielkę. Chodź do mnie, nie bój się, przyjdź. Przyjdź. Nie chcę tam spać, bo się nie wydostanę potem łatwo. Wezmę sobie latarkę w dłoń.
On chyba siedzi tutaj przy telewizorze, prawda? On gdzieś poszedł. O, on gdzieś poszedł. Zrobiło się groźnie. Dobra, mamy nauczycielkę. I co teraz możemy zrobić? To jest bardzo ciekawy myk. Ponieważ tutaj są obliczenia matematyczne, które były zaraz przed moim nosem i należy je wykonać, żeby odblokować coś dodatkowego. To jest uczeń stojący w kącie za karę. Jeżeli się obrócimy, rzuca w nas papierkami, z tego co pamiętam, przynajmniej powinien tak robić. Rzuca w nas papierkami. Żeby przestał rzucać, z jakiegoś powodu. E? Czemu nie widzę mojego... Okej. Z jakiegoś powodu trzeba postawić nauczycielkę tutaj. Pilnuj, żeby we mnie nie rzucał i trzeba rozwiązać te zadania matematyczne. 1 plus 4 to jest dość proste, to jest 5. Jak ja to mam przytwierdzić? Prawym? Lewym, okej. 2 razy 3 to jest 6, 9 minus 6 to jest 3. Trzeba pamiętać o kolejności wykonywania działań. To nie są jakieś ciężkie przypadki. 7 minus 5 to jest 2, 3 plus 1 to jest 4, 2 razy 4 to jest 8. O! I dostaliśmy spluwę! Dobra, odblokujmy sobie te drzwi, ponieważ będziemy ich potrzebowali później. Nie, oczywiście nie ma miejsca, co? Czy łom jest mi potrzebny? Tak, jest mi potrzebny do otwarcia drzwi na koniec, ale chyba to nic nie zmieni i tak. Latarka mi jest niepotrzebna, więc weźmy to krzesło. Troszeczkę ostrożniej cepię. I teraz możemy przejść tutaj i wykonać tę dziwną minigrę. Spróbujmy to zrobić. Strzelba. To tak ma być? O nie, to nie tak ma być. O, to tak ma być, dobrze. What? O, są, dobrze, musimy ich powystrzelać. Trafiłem 3 postacie i za 3 postacie właśnie chyba powinienem... Kurczę, to sterowanie troszeczkę jest mylące. Powinienem dostać klucz i dostałem klucz. To jest klucz do magicznego pokoju, do magicznej kłódki, która prowadzi nas w dość dziwne miejsce w domu. Możemy sobie zapalić to światło? Chyba nie działa do końca. Kurczę, tutaj nie byłem, to ciekawie byłoby to posprawdzać. Pułapki dziwne jakieś, radio. Okej. Odblokujmy sobie te drzwi, bo to są chyba tamte drzwi, które gdzieś Naprawdę? For fuck's sake, zbagowałem się w krześle. Tutaj nie chcemy wychodzić. Te drzwi prawdopodobnie powinny by zostać zamknięte, bo nie chciałbym, żeby sąsiad nam tutaj wparował. I tego młota pneumatycznego można użyć na ścianie, żeby pozbyć się cegieł i przejść dalej. To jest alfa! Ale zaczynają ukrywać tutaj takie małe smaczki w tej grze i to mnie zarazem nakręca i przeraża, bo...
To jest dość dziwaczne. O ile jeszcze trumnę z manekinem zrozumiem, że to jest jakiś chory fetysz, jakiś chory, nie wiem, pomysł, jakiś chory zakład może z kumplem, to to już jest z leksza creepy. Ta maskotka szczególnie. Kolejny klucz. Maskotka plus ogień równa się klucz. Nie wiem, o co chodzi z ogniem akurat. No ale nieważne. Wow. Okej. Czyli jesteśmy tutaj z tej strony domu, pod kolejką. Okej, to są... Nie zauważyłem chyba tych drzwi nigdy, żeby wisiały sobie. Dobra no. To tyle wiemy, mamy klucz, mamy łom i to jest chyba jeden ze sposobów na zakończenie gry. Najwyraźniej ten cięższy sposób, ponieważ z tego co wiem, nie wnosi on nic do nowego zakończenia, nic nie zmienia większego, tylko wprowadza ten dziwaczny pokój, który jest mocno i hardo creepy. Więc możemy z powrotem sobie pootwierać te wszystkie zatrzaski. Z powrotem możemy użyć klucza, mając tą maskotkę tu, a może... Maskotka plus ogień równa się klucz. Gdzie może być ogień? Jedyne miejsce, jakim przychodzi na myśl, to jest ogień ten tutaj. Możemy to otworzyć? Możemy. Możemy wrzucić maskotkę? Niby tak. A może nie? Nie wiem, wrzuciłem maskotkę do ognia, żadnego klucza nie dostałem. Żadnego innego ognia też tutaj nie widzę. Wiem, że ludzie, masywna ilość ludzi w internecie próbowała to rozgryźć na wszelaki sposób. Próbowano wskoczyć na dach, co ludziom się udało. Glitchowali nawet kosze na śmiecie, przez co mogli praktycznie wznosić się na maksymalną wysokość. Próbowali ujeżdżać ten pociąg tutaj, który nic, że tak powiem, nie wnosi. Więc myślę, że sekretów więcej tutaj w tej alfie nie ma. I mogę z całą świadomością powiedzieć, że zwiedziliśmy obecnie teraz wszystko, co mogliśmy. Zakończenia nam to nie zmieni, zakończenie jest tylko jedno. As far as I know. Ale mimo wszystko chcieliście to koniecznie u mnie zobaczyć.
Z tym rozumiem. Będę musiał ekstremalnie szukać kolejnych sekretów w następnych wersjach gry. Mam nadzieję, że nadejdą one niebawem, ponieważ jaram się mega tą grą, ale proszę, proszę ludzie, nie spamujcie pod każdym filmem, kiedy Hello Neighbor. Jeżeli będę chciał, jeżeli będę czuł sam potrzebę nagrania czegoś, to uwierzcie mi, że śledzę temat na bieżąco i nie ma potrzeby informowania mnie o tym aż tak bardzo. Na pewno, na pewno widzicie komentarze innych osób, które pytają się, kiedy Hello Neighbor, więc zanim napiszecie, znajdźcie jeden komentarz, polubcie go i tyle wystarczy. Najprawdopodobniej odpiszę. Na jeden komentarz jestem w stanie odpisać, na milion w życiu. Dzięki za wysłuchanie, dzięki za obejrzenie i tak jak zawsze trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.
I was just thinking out loud. So that's what this is about.